W aktualizacji dziewięć kropka siedem będzie od groma nowych wizualnych rzeczy, takich jak kamuflaże, dodatki oraz oczywiście mapa w lepszej jakości oraz inne eventy. Także zapraszam do oglądania.
Sucker Punch.
A więc zaczynając, to Lew dostanie nowy animowany kamuflaż trzy D. Leopard jeden dostanie legendarny kamuflaż trzy D o nazwie Irbis. Wejdzie nowy czołg Bisonte C czterdzieści pięć, na którego skrzynki już są w grze. Yy, tak, śmieszna sprawa. No i oczywiście Middelburg z poprawioną grafiką, jak i dodatek jako garnek złota, więc raczej pojawi się w grze na święto świętego Patryka, czyli siedemnastego marca. A oprócz tych rzeczy to kolejne parę kamuflaży, zrobiono specjalnie na Jocha, S T B K jeden, T czterdzieści dziewięć, Tornwagna, czyli że Tornwagn też wejdzie w tej aktualizacji. No i najważniejsze, czyli linia chińskich czołgów lekkich z nową mechaniką szybszego ukrywania się. Czas ukrywania się zostanie skrócony o trzy sekundy. Oraz ta mechanika pokazuje nam od razu lampkę po wykryciu, a nie na przykład po tych paru sekundach, jak jest na innych czołgach. A z takich innych rzeczy to na pewno będzie darmowe wydarzenie na siódmy tier, Złoty Niszczyciel Super Hellcat oraz tło profilowe, tylko nie wiem, czy ono będzie w evencie, bo nie wiem, nie widziałem tego. Eee, do bitew punktowanych zostaną dodane ciekawe nagrody za bitwy oraz w zależności od ligi, w której się znajdujemy, dostaniemy specjalne dodatki za właśnie granie w bitwy punktowane. Także to by było na tyle, ja byłem PableTV, no i życzę miłego wbijania.